Do naszego, tutaj, nasze gospodarstwo omówimy co niektóre rzeczy.
No to przecież ja już obletłam.
Ale nie będziesz wiedziała, który jest który, zobacz, a to
Ale, ale, ale nie wiesz, który jest który.
Chodzi na to, że staramy się pokazać po prostu tą prawdziwą. Jest to przede wszystkim po prostu też e, tutaj wyposażenie po prostu też pierwszego dysponujemy. Na pewno są to e, lepsze wyposażenie, lepsze wykonanie po prostu i przy tej pamięci, natomiast e, bardzo, bardzo mile wspominany cały czas.
Proszę cię, tam będzie ważył każdy striker, a wy macie problem ze, ze sobą, to, to u nas, nie? Ale Amerykanie wszystko wyciągnąłem, żeby był show, nie? U- Ustawiłem z nimi, jak, ma, jak będą wozy stały, żeby jak naj... bo oni sami przyjechali, tak.
Gdzie po prostu ci nasi, do, do obecnej chwili nasi żołnierze występują w tych mundurach na misjach po prostu. Jest w dwudziestej piątej Brygadzie, natomiast i u nas ten między innymi
Że, że, że mogliśmy przyjechać, że ja się.
generała Sosabowskiego. I to jest wyposażenie po prostu, którym, w którym po prostu byli nasi żołnierze po prostu w Anglii, po prostu dostali to wyposażenie i w tym, w tym po prostu dysponowali.